Moja droga, twoi fani się martwią, bo są plotki, że Edward Miszczak przychodzi do Polsatu. Twoja kariera tu kwitnie. Czy ten ban przeskoczy tu stamtąd? Jak ty myślisz?
No ja myślę, że bany to sobie raczej nie przeskakują. I Polsat jest na tyle konsekwentny i stabilny emocjonalnie, że się nie ugina pod jakimś tam, wiesz, no, prywatnymi animozjami innych członków telewizyjnych platform i stacji.
A przeszedł cię dreszcz, jak się o tym dowiedziałaś?
Nie.
<laughs> Nie zmroziło cię.
Nie, nie. Ja bardzo lubię Polsat. Ja naprawdę ufam Ninie. Ona bardzo wielokrotnie wyciągała wiele razy do mnie rękę i myślę, że każdy sobie znajdzie miejsce w Polsacie, nawet Edward.
Po raz kolejny, żeby nie było tak, że tylko Polsat nie, że tylko ty korzystasz, to Polsat też korzysta. Nowi ludzie, nowi widzowie się pojawili, jak ty się pojawiłaś, więc super, transakcja udana.
Tak? Gdzie? Gdzie się pojawili?
No ogólnie oglądalność trochę skoczyła, ale nie wiem, czy to nie jest zakulisowe.
A, no, no, no. <laughs>
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.